Cicho teraz, cicho. Dobra. Ej, weźcie sprawdźcie, czy działa ten live, bo nie wiem. Nie wiem sam.
Szarmini, szarmo, szarmini, szarmo.
Ej, weź tu kogoś knokaj.
No czekaj, właśnie, no ja chcę.
Szarmini, szarmo, szarmini, szarmo, szarmini, szarmo, szarmini, szarmo.
Muta mam, muta mam.
Szarmo, szarmini, szarmo, szarmini, szarmo, szarmini, szarmo, szarmini, szarmo, szarmo, szarmo.
Ej, napiszcie Nemos by Żabuś daj unmuta, żeby mi dał unmuta. Bo nie mogę nic pisać, nic.
No kurde. On ci nie dał, no to wiesz o tym.
Da.
Dał.
No to kurwa nie. Powarka!
Co, ja mam go nie bić?
Nie, masz jakoś knokać, masz.
A i specjalnie, ej, EBK, EBK.
Ma ktoś śnieżki?
I specjalnie mu dałeś ten? Specjalnie mu dałeś te części, które są tańsze?
Mhm. Nie no, żartuję.
Ma ktoś śnieżkę?
O kurde, nie, coś ty.
Weź go.
Śnieżka jest mega rzadka, nie ma nawet chyba.
Jest.
Na czym? Której?
A no i mam muta, no tak.
Ej, moim marzeniem teraz jest odrobić to EQ, czyli iluzjonisty, full eventówki.
Ej, no debilu.
Oj.
No ale UA nie odrobię, nie? Bo UA to wiesz.
Panowie, co to było?
<laughs> A co, bałeś się już? Się skiniesz?
Nie.
Ej, oddam.
Ale co wy odwaliliście? Wy prawie co? Wy byliście jakieś full party, czy co?
Ta, bo oni mnie chcieli zabić, ale im nie wyszło.
Nocny purparty!
Przyjmujemy teren.
Nie, stój!
Ej, akurat mi jest trochę smutno teraz, tak szczerze.
Kurwa. Pytany. Zajebany.
Tak. Też to mogę mu od razu bloka postawić. I chowaj.
No tak, Maja, zabijcie mnie.
Oj.
Zabijcie mnie.
Ej, nie mam elitry nawet, nie?
Dobra. No to killa.
Nie mam elitry. Ej, ma ktoś elitrę?
To wskocz tu. To wskocz tu za teren.
Ej, ma ktoś elitrę, się pytam.
I debilu!
No ja wiem, że ty padniesz i dlatego cię nie biję, bo nie jestem głupi.
Ej, ma ktoś elitrę?
Który debil mi daje łepy?
Ej, mogę zadać pytanie?
Tam
No.
Takie.
Ma ktoś dać tak zwane
I nie nic na elki. Nie. Nie. Nie.
Niszczcie to, niszczcie, niszczcie!
elitrę?
Nie, nic nie będę.
Nice.
Ej, ma mi ktoś dać elitrę?
Nie.
Nie stakujcie, no!
No ciebie się nie pytam.
Kostka, ale mu nic nie przemieszało.
Kostkę mu tutaj. Tubkę zjadł.
On ma tak zwanego moda.
Hydro, hydro, przedłużcie hydro.
Nie mam hydro, ty musisz dać!
No, no. Ej! Jakub!
Wrzućcie mi Jakuba, jak chcecie. Pool party, przejmujemy teren. To pool party, przejmujemy teren.
Norek tu jest!
Tam jego wrzućcie do dziurki, to odda sobie fajnie.
Dawajcie! Uważaj! Jebaniec zaczął spamić.
Uszu mi ma, uszu mi ma.
No debil.
Lucy uszy.
Iluzji użyłem. Kurwa, jakbym mógł, to bym go już dawno zabił.
O nie.
Ej, panowie, a czemu wy mnie zabić chcieliście?
Nie wiem, tlapę jakieś sobie to sałuła kolejnego.
Pewnie dla beki.
Oj, przepraszam. Kliknęło mi się.
Norek! Norek po kolejnym uła będzie? Czyżby?
Nie.
Czyżby Norek po kolejnym uła? Niż mu to, niż mu! A.
Nie ma.
Dyzio, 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 dyzio. A bo dyzio będzie... A!
Ale
Dyzio!
Dyzio mnie się nie bić.
Ja miałem go nie bić, ale to jest taki debil.
No i go bił.
Ej, ej, tepnął się do niego Jakub! Ej, Dyzio sam padnie! No, prawie sam padł. <laughs> Ten Dyzio prawie sam padł. Weź, bierz go. Ej, bije ciebie czy jego?
Muruj, muruj!
Zabijam. Ej! Ej! Bicie Dyzio.
Murować!
Ale po co?
No bo miałem z nim kratkę! A ten kurwa się pyta po co?
Baki.
No bo miałem kratkę.
No miałem z Jakubem full klatkę! A ten pyta się, kogo pije?
Klatkę? Ale bo...
Ja nie mam seta.
Jest, na jesteś serio łamy.
A ja nie mam tego, co chcę. Nie mam iluzjonisty, nie mam elitry, no nie mam nic, człowieku.
Ej, przyszedł jakiś, co nie ma ła.
Mała.
Nie ma ła, nie ma ła, ten Mixel. Mixel nie ma ła, Mixel nie ma ła.
Salmini salmu, salmini salmu, salmini salmu, salmini salmu.
Ale oni mnie biją, pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie.
No jestem, pomakam. Mam norek i seroje ten.
Ty, bo ja padnę. Żartowałem. No tak, mieszaj mi te... Mieszaj mi to, mieszaj. Jakub. Ty też, Jakub, psie, graj. Kaplica, kurwo.
Pigo.
Niż.
Nie mogę, czekaj.
Dobra, to ja wiem.
Nie ma.
Secret.
Nie.
To ty dałeś czy on?
Co? Hydro on.
No ja hydro dałem, ale... Ej, Rowerkat, prawie padłeś.
Nie padnę, nie bój się. A chyba.
Cely. Dlaczego jeszcze tam?
No Jakub, miernoto.
Norek nie gryzie, help.
To nie tak się Jakub koło ciebie stoi. Piernoto.
Ej, Jakub!
Norek.
On kryształów już nie ma.
Czekajcie, ktoś do mnie dzwoni.
No i nie korzysta. Bo już jego prośby zacznę.
Dawaj go. Dawaj go.
Ale zla.
Wklejamy się w nich tutaj, w tego hydro.
A kto tam jest?
Nie wiem właśnie.
Dajcie hydrę, to tam przedłużę.
Pero?
No, żebyśmy mieli.
Norek i ty, Tysio. Najgorsze patałachy.
No bo oni mi gonią, chłopie, i myślą, że mnie zabiją.
Ile? Czekaj, muszę sobie srypać seta.
Ja też mogę grać, chłopaki, na kryształy, jak chcecie.
No to graj.
No i będę chyba. No i co? Dalej? Dalej, panowie. Dalej! Ej, weź z nimi w terapa. Uuu, uuu. Ty, bo oni mnie na wojnę gonią. Dyzio. Dyzio, bo na kopa. Dyzio, bo na kopa.
Norek. Przepał pał.
Bijemy tylko Dyzia.
Tykał! W ostatniej sekundzie.
Ej, no nie bij mnie.
Hello? A seta szalonego seta masz.
No dobra, no hello.
Puty ci padną.
Jeszcze nie. Aż tak.
Te są papi jest przydatny, powiem ci tyle.
Ej, ten 0-1 padnie. A. Ha? Aha?
No nasz, debilu.
A.
No ja mam muta za wyzywanie administracji. Za wyzywanie Adam. Ej, ej, ej! Ej, Dyziu! Dyziu mój!
Komu się pomieszało?
Dyziu mój kochany. Dyziu, ty mi nic nie zadajesz. Dyziu. No i Dyziu sobie ucieka. Już Dyziu robi lotę.
I pum!
I pum.
Oj. To już mi cringe'a. I 5 szóstka z koroną to dużo będzie bić.
A ty masz 5 szóstkę?
No.
Pokaż.
Nie.
No pokaż.
Nie.
To cię nie oskamuje.
Miałem 5 ósemkę, ale... Miałem 5 ósemkę, adminy się pomylili i mi dali +1, ale mi usunęli. I mam 5 szóstkę.
A jest Kasia jeszcze?
Cisio, kury!
Chyba leci film, to chyba jest.
Dobra, nie wiem. Nie mam iluzji, nie mam elektry, nie mam nic. No co chcesz ode mnie, człowieku? Nie wiem, ziutek. Ej, ej, idź za linię? Z Pepsi? Pepsi?
Nie. Ja na spad, ale ma ua.
Ty byś się wkleił.
A gdzie jest Pepsi?
No, chcę mnie wziąć za linię w
No dawaj go.
End?
Overworldzie. W
No dawaj go.
No to piesz, no to pieszko, pieszko, pieszko.
Overworldzie. Dobra.
Oj.
Czekaj, ale to poczekaj zaraz, ja się ripnę i się wkleję.
Ja lecę. No ja lecę, kurde, wklej. Tylko ja nie mam Elki w tym problem, chłopaki.
Ale ja mam się wkleić? Mam się wkleić?
Każdy się wkleja.
Nie mam Elki, chłopaki.
Ja nie, że coś, że ten, ale biję trochę więcej. <laughs> Trochę. Nie, że coś. Nie, że się chwalę. O tak, powiem.
Bo masz koronę tej chwili.
No tak, no wiem. Dlatego mówię, że... Tylko czy mam się czy się wklejać.
Piszę mu chodź linia. H, O, T, L, I, N, I, A, 1, V, 1. Napisałem mu chodź linia 1 V 1.
A Pepsi ma uła.
Jeden hydro od razu, dobra?
Ale on ma uła.
No i zbijemy. Ej, widzicie mnie? Widzicie mnie na linii?
Ale na Overworld?
No Overworld, zwykły świat. Tylko nie wychylajcie, nie wychylajcie.
Tak, Fico.
Ty chcesz go zabić?
No?
Zapiemy go.
A on nie ma przypadkiem...
Tylko nie pokazujcie się.
Powiedz, jak wyjdzie. I dasz hydro.
Kurde, widzicie chyba, no odpale jest.
Zobaczymy. Coś to bana.
Weź oraj, weź odleć. Weź tak odleć na sam tył, nie?
Ja robię się patrzę, czy otwieram skrzynkę.
O, wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Bijesz się z nim?
Masz?
Dał mi hydro, o kurde. A ja go biję sobie.
Lecieć?
Ja się nie boję. Ej, bo ja mu dużo piskam.
Kogo to latarnia? Jego?
Jego, no. O kurde, ile on mi piska! Ej, pomocy! Posypię! Jak chcecie jestem.
Co?
Ja przedłużę hydro.
Ja przedłużę, ja mam hydro, nie rzucajcie na razie.
Ja mam o...
Albo rzućcie!
Ja rzucę.
Rzuć, tylko ja chcę wejść.
Ja rzucę.
Nie mam mleka, te pile, nie mam
Dawaj.
No nie mogę wejść!
mleka, te pile. Sypnij perłę po prostu od kury!
Nie mam pereł.
No pomocy! Jak ja się wywalę z 5 ósemką, nie, to ja nie wiem.
Nie mam mleka!
Dobra, już idę. Czekaj, wy tu jesteście, dobra, od razu, żeby... Macie, macie, macie pomoc.
No ja nie jestem zaś. Próbuję się wcykać. Spróbuję wcykać.
A dacie mu coś, żeby... Czekaj, bo mi...
Pana kurwa ma to.
Zabiję.
Bania, dzięki.
Pania sobie.
Dzięki, ten ziutek tak mnie wkurzał. Nie wiem, ja nie chcę mi się.
Pania trójka mu padła.
Nie jestem w nastroju, sorry.
On zdjął, on zdjął, on zdjął, on zdjął.
Znasz?
No.
Nie, mu pękła, bo słyszałem.
Nie, bo on zdjął, bo ja widziałem na tym, na teksturpaku, jak miał mało damage, jak miał mało już użyć, to ten, to zdjął. To od razu jakby zniknęła.
A ja nie mam tego, ja nie mam Ana 3 seta, nie mam, nie wiem, nie chce mi się, nie mam eventówek, nie mam elitry. No jak tu grać?
No to wtedy pootać sobie uła założyć.
Ła też nie mam.
No to pół uła wtedy założyć, a nie.
No to ten debil, nie wiem, ten debil jest takim debilem, że przysięgam, no.
Ty teraz płaczesz.
Ja myślałem, że on mi zbije totem i tyle, ale on jest takim, nie wiem, no.
Kto?
<sighs>
Ale kto?
No tamten debil.
Ej, dobra, bo ja muszę iść do sklepu.
Ej, podniesiesz koronę na chwilkę? Proszę.
Podtrzymać?
No ale tak na chwilkę to założenia. Tak
Podtrzymać?
No ja też bym chciał podtrzymać, ale nie, ja nie muszę.
aż wrócisz. Ty mógł?
Ja nie mogę dać akurat, serio mówię. Ja dostanę bana za to, jak dam komuś.
Ale daj mi na 10 sekund, bo chcę na tym.
Ale ja bana dostanę, ja nie chcę.
Ej, a ma mi ktoś dać lizaka i takie rzeczy?
No to proszę debilu nie wypieprzać.
No to jakby nie spamił krystalami milion na godzinę.
No masz ten lisak, a nie.
A masz dać tego?
<laughs>
Sikierę i takie tam?
Nie mam.
Ukośnik kit.
Weź tego diaksa, weź tego diaksa.
O!
Jest tak!
Okej, au!
Jest, Boleku.
Weź kurwa tego diaksa.
Nie, puste. Wolne nie eku, nie, kurwa, puste.
Kurwa, to kosze prawie wyjebałem.
I oni się tam biją chyba. Jakby.
Czego jeszcze dał? Do tego.
Więcej nie da. Albo da jeszcze do tych, no więcej nie da.
Nie, do bosików nie da.
Kasjonów albo do petów. Sama osób.
<laughs>
Aż taki dobry to on jest. Bosik boksa.
18 to eventowej mam. S?
Fajnie. No nie wiem, jak otworzy ci uła wyleci, nie musisz, jak chcesz to daj.
Ale gówno mi leci. <laughs> Sakiewka, cringe, to kosza.
Ej, łuk mam, chcecie?
Arcus Magnus. Już. O Jezu, ale mi gówno leci. Latarnia.
Guitar.
Jest fajne pompy. To Haufan. Nie no, łopata. Ale posypało.
Ani jeden uła?
Ani jeden.
Ej, bije się z tymi, bije się z Norkiem i Jakubem, ale oni grać nie potrafią.
Pomógłbym ci, ale nie idę do endu bez uła. Sorry.
Po co ci uła, jak nie masz itemów?
No, mieczyk 58.
No to nie musisz go nosić, debilu.
Szarp 7, faktycznie. No już mam itemy jakby co. <laughs> Z tego Kejala. Na mulciaka jeszcze mam.
29 koksów.
Na mulciaku jeszcze mam te klucze. Grinch, Hydro. Excalibur. Dobra. I teraz Anna. Dobra, gówno.
Nic takiego mocnego się nie dzieje.
Ej, dobra, ja na razie ZW. Znaczy zaraz przyjdę, ale na razie idę.
Spytaj się.
Zaraz przyjdę.
Przyciście. A kto ma mój telefon? Zosia? Masz mój telefon?
Ua, no.